No witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Excel, a to jest reakcja na Aleshen Więcej Pracy. Kurczę, chciałbym powiedzieć, że ja już nie chcę od Aleshena jakichś takich mit numerów. No co ostatnio ocenialiśmy? Nawet dwie nuty chyba poprzednio, nie? Były takie kurcze dla mnie średnie. Ta jest z klipem w ogóle, ale tamte też były. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, o co tu biega, ale właśnie no i... No i wykopał nowe flow. No kurczę, chciałbym usłyszeć coś naprawdę fajnego. I ułożenie kamerki, tak, to zostaje, ale przeniosłem ją na prawą stronę ekranu, gdyż no, na tej stronie mam tekst zawsze. No i czasami jak sobie zerkam, no to to dziwnie wygląda, tak jak jeden widz zauważył i faktycznie też mi by się źle oglądało, także no lecimy. Więcej pracy. O, ale tutaj mamy młodego Aleshena, tak? Ten w czerwonej koszulce prawdopodobnie? Nie. Ten w niebieskiej ma taki tatuaż jak Aleshen, tak? Chyba. Chyba. Wraca do domu, idzie grać na playu.
Olek.
Na Pegasusie.
Praca zrobi z ciebie gracza, nie ta konsola już.
Co?
Olek. Praca zrobi z ciebie gracza, nie ta konsola już.
Praca zrobi z ciebie gracza, nie ta konsola? Dobra. A, że gracza, że praca, że gracza w rap grze. Aha. Tekściwa. <laughs> A ciekawe, czy już w tym wieku zaczynał. Kurwienie.
Z pojebanego snu znowu budzi mnie praca. Uzależnia mnie bardziej niż perki, lajna czy trawa.
Mhm. Z pojebanego snu to może się odnosić do takiego stanu po używkach, nie? Z takiego, kurczę, dreamu. Budzi go praca, bo musi pracować, tak? Na swoje e, miejsce.
Mama mi wmawiała, praca zrobi z ciebie gracza. Numer jeden, no days off. Więcej pracy, więcej pracy, więcej pracy. W najgorszych chwilach pomaga mi praca. Najlepsze chwile boostuje mi praca. Chuj mi się nie chce, a woła mnie praca. Chciałem jeść, ona musiała wracać. Na tym levelu pracy nie skracam, jak to powierce jest pierwsza klasa. Ja, ja na sesji pozbawiony zasad. Nawet jak to czuję, to zagramy new wave.
Zajebiste flow. Jak chciałem jeść, ona musiała wracać. No tak, no właśnie to się właśnie yy, tyczy właśnie, kurwa, trzy razy właśnie tych raperów, nie? Że yy, im więcej pracują tak naprawdę, im więcej piszą, tym więcej jedzą tak naprawdę, chociaż to też nie zawsze, bo niektórzy yy, robią coś takiego jak cheats według mnie, że zwyczajnie robią w chuj piosenek, ale każda taka sama, każda o tym samym, przynajmniej tak mi się zdaje. No ale tak, też się mogę z tym zgodzić. W takich, kurczę, z takiego stanu może jakiejś takiej agonii bądź yy, apatii może wyciągnąć pracę, no bo wtedy właściwie No zależy jak to, jak kto pracuje, ale jeżeli ktoś pracuje na zasadzie takiej, że lubi to, co robi, no to wiecie.
Na tracku wierce jest pierwsza klasa. Ja, ja na sesji pozbawiony zasad. Nawet jak to czuję, to zagramy new wave. Track na tracku to forma tytan. Pracy nie doliczyłbym się wszystkich godzin. Dążę do tego, by nie mieć pytań. Słuchaj, mogę zdychać, ale ma to chodzi. Tysiąc kilometrów
Ma to chodzić, kurwa, zajebiste podejście, mogę zdychać, ale ma to chodzić. Fajny wers, że ja na sesji pozbawiony zasad. Nie wiem, do czego może to się odnosić, ale ja to interpretuję w taki sposób, że jeżeli wchodzi do studia pozbawiony zasad na takiej zasadzie właśnie, że yy, eksperymentuje, robi wszystko to, czego powiedzmy nie wolno, że nie wiem, old school z new schoolem i tak dalej, i tak dalej, po prostu miesza tymi yy, gatunkami. Przynajmniej ja bym tak to chciał interpretować, nie? Ale z tym, że yy, dążę do tego, by nie mieć pytań.
od domu nagrywam, miałem odpoczywać, wyszło, że nakurwiam. Nie jestem typem, co sprawdza bilans. Rucham straty, mam pracę w żyłach.
No i dobrze, dobrze, jak ziomek nie sprawdza bilansu, to znaczy, że nie musi, kurwa.
Pracy, więcej pracy. Odpalam jebaną machinę. Więcej pracy, więcej pracy. Nie mamy czasu na delay. Nie mamy więcej pracy.
Na delay, czyli na opóźnienie. Zajebiste, nie mamy czasu na delay. Opóźnienie, to jest taka wtyczka. No kurwa, przecież na pewno wiecie, co to jest. Zajebiste, ej, dobra, to mi się podoba.
Więcej pracy, więcej pracy. Nie mamy czasu na delay. Nie mamy więcej pracy, więcej pracy. Push, push granice. Więcej pracy, więcej pracy. Lecą to całe ulice na pamięć.
Przesuwamy.
Pracuję, choć dobrze umiem mieć wyjebane. Nie jedną walkę już przez to przegrałem. Się roi od typów, co przećpali talent. Gram w to od dawna, ja wiem, co jest grane. Więcej pracy, czyli nie wyspanie. Więcej pracy spada z serca kamień. Więcej pracy, ja different M C.
Więcej pracy spada z serca kamień, jest taki kamieniołom, nie? Kurwa, no. Dobrze tutaj porobił. Pracuję, choć dobrze umiem mieć wyjebane właśnie. Yy, nie wiem, do jakiego stanu się to może odnosić, no bo wyjebane można mieć na bardzo wiele aspektów tak naprawdę. Ale wyjebane na... no kurczę, to ja bym tak tego nie odnosił, no bo mało kto może mieć wyjebane tak na swoje życie, nie? Żeby mieć wyjebane na pracę, na wszystko, nie? No bo jak nie ma pracy, to nie masz, kurwa, tak naprawdę życia prawdopodobnie, bo nie masz pieniędzy, nie masz za co, za co żyć. Więc y, taki sam prawdopodobnie osiągają tylko bezdomni. <laughs> Przepraszam, nie bezdomni. Żule. Przepraszam, nie obrażam bezdomnych. Żuli, żule. No albo ćpunów, tak jak tu nawinął się roi od typów, co przećpali talent. Z tym, że więcej pracy, czyli niewyspanie, z tym się mogę nie zgodzić, bo można sobie rozplanować czas. To, że ja tego nie umiem, nie znaczy, że nie da rady, kurwa.
Więcej pracy, czyli nie wyspanie. Więcej pracy spada z serca kamień. Więcej pracy, ja different M C. Dobro w proces zaufania. Tylko biznes, baby. Przejechałem się na nich. Different M C.
Zajebiste wejście!
Dobro w proces zaufania. Tylko biznes, baby. Przejechałem się na nich. Robota da poprowadzić mi zaraz nowy Ferrari. Karty, listy i ranki, a zaraz
Ja pierdolę, Aleshen! Dobre, dobre w chuj. Ale z tym, że tylko biznes baby, przejechałem się na nich, no kurwa, a co on chciał w biznesie jakiś sobie przyjaciół znaleźć?
To da poprowadzić mi zaraz nowy Ferrari. Karty, listy i ranki, ja zaraz wjeżdżam tam za niej. Praca mnie nauczyła czekać tu na swoją kolej. Od chuja pracuję dzisiaj każdy
Nie czeka się na swoją kolej, tylko kurwa się wchodzi w nią. Uff.
Polak. Życz mi sto baniek, ja nie chcę mieć sto lat. Papieru od chuja jak Naruto Conan.
Życz mi sto paniek, ja nie chcę mieć sto lat, no. To zajebiste. Oczywiście można to rozłożyć na wiele filozoficznych względów, no bo mieć sto lat, no to wiecie, e, tkwimy dalej na tym zepsutym świecie sto lat, trochę za długo, ale można to też rozłożyć na takie coś, że sto lat, no nie wiadomo jak ciało będzie się zachowywać w tym wieku, więc prawdopodobnie może cierpieć, a sto baniek to jest jakiś kamień milowy, nie? I pieniądze, no kurwa. <laughs> Co ja pierdolę, ty.
Ja zaraz wjeżdżam tam za niej. Praca mnie nauczyła czekać tu na swoją kolej. Od chuja pracuję dzisiaj każdy Polak. Życz mi sto baniek, ja nie chcę mieć sto lat. Papieru od chuja jak Naruto Conan. Chcę chatę w Hiszpanii nad morzem, nie Polak. Sevilla, Alicante czy Barcelona. W przeźroczystej wodzie do kolan. Nie dawali szans mi jak automat, dlatego musiałem
Nie dawali szans mi jak automat? Automat? Że co, że automatyczna skrzynia biegów, kurwa? Wiem, że wielu nie, wiele ludzi nie lubi właśnie automatów, kurwa.
eksplodować. Więcej pracy, więcej pracy. Odpalam jebaną machinę. Więcej pracy, więcej pracy. Nie mamy czasu na delay. Nie mamy. Więcej pracy, więcej pracy. Push, push granice. Więcej pracy, więcej pracy. Lecą to całe ulice na pamięć. Więcej pracy, więcej pracy. Więcej pracy, więcej pracy. Więcej pracy, więcej pracy. Więcej pracy, więcej pracy.
No, kurwa, muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Zapierdolisty był ten utwór, naprawdę. Yy, całość skłania się do przemyśleń tak, tak naprawdę, yy, pod względem tego, jak dysponujemy swoim czasem tak naprawdę i... No wiecie, jeżeli chcecie być w czymś dobrzy, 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 no to chyba warto właśnie poświęcać na to czas. Jak poświęcacie na to czas, to się nazywa właśnie praca i dążenie do tego celu. Yy, Aleshen tutaj to fajnie naprawdę za... zaangażował, że tak powiem. No kurwa, powiem wam, że jak yy, patrzę na ten klip, to naprawdę wszystko, wszystko nawiązuje do pracy tak naprawdę. No kurwa, yy, początki klipu, gdzie on po prostu trenuje, tak? Wypluwa nawet krew z siebie na lustro. Yy, pracuje aż do upadłego, tak? Pracuje nad sylwetką, tak jak możemy tutaj sobie yy, popatrzeć na klipie. Później yy, pracuje właśnie w kamieniołomie, czyli w kamieniołomie, w kopalni, no w czymkolwiek takim, po prostu kilofem napierdala, też się sprowadza do pracy, a później w tym klipie mamy tak naprawdę efekty tej pracy, możemy tak powiedzieć, no bo widzicie, mamy tutaj yy, nawet na obrazku pustynię jakąś, kurczę, wakacje, zajebiste autko.
Także klip naprawdę był mistrzowski, ale jeżeli chodzi też o flow, to muszę wam powiedzieć, że no nie zawiodłem się tym razem. Nie zawiodłem się na Aleshenie, naprawdę bardzo ładnie napierdala tymi linijkami, naprawdę bardzo ładnie też melodycznie to wchodzi, jego głos naprawdę pasuje też do tej e, właśnie, do tego stylu swojego, który sobie wyrobił. Może to nie jest jakiś oryginalny styl, ale no, ja jestem skłonny uwierzyć w to, że Aleshen po prostu y, w tym kawałku nie chciał zawrzeć jakiegoś y, eksperymentalności, nie? No bo kurwa, na pewno znacie takie utwory jak ja, na które reagowaliśmy, że on po prostu potrafi manipulować tym głosem, na przykład Red Bull, na przykład y, Coraz Wyżej. Także fajnie. I M V P tego kawałku to jest to wejście z biznesem. Ja wam to kurwa pokażę.
Ja different M C, sto procenty proces zaufania. Tylko biznes, baby, przejechałem się na nich. Robota da poprowadzić mi zaraz nowy Ferrari.
Zajebiste, zajebiste gówno, naprawdę. Tekst. Yy, kurczę, nie jest jakiś taki, mm, wiecie, pouczający albo coś takiego. On po prostu, to jest taka esencja właśnie człowieka, który dąży do jakiegoś celu, nie? Wszystko jest tutaj zawarte i tak, jest to kurwa mocne gówno. Pozdro z kopalnego Śląska i szacun dla wszystkich górników, szczęść Boże. No i wykopał nowe flow. No tym kilofem to właśnie do tego się odnosiło. Ten teledysk to arcydzieło. No, kurwa, muszę wam powiedzieć, że tak. Klip Unikat, jeden z lepszych, które wyszły. Props Shen, ale Shen wrócił do podziemia, haha. <laughs> Kurwa mać. No tak, no można tak powiedzieć. Jak zwykle zajebiste, jeszcze ten boberek na początku. Bobrek. Nie wiem, nie wiem, nawet Ciary Fest. Zajebista robota, Aleshen i z tekstem i z teledyskiem. No właśnie, kurwa, to jest fajne, bo widać, że w tym tekście jest w ogóle zawarta praca, <laughs> właśnie praca nad tekstem. Widać, że on nad tym siedział więcej niż dwie godziny. Wiecie, to jest taki troszeczkę kontrast. Dopiero co ocenialiśmy płytę Cheatsa, gdzie mówiłem, że wszystkie traki wydają się, jakby były napisane w dwie godzinki. Tutaj wydaje mi się, że ten tekst i w ogóle praca nad tym, nad tym utworem przegórowała dziesięć godzin, nie? Pozdro ogólników, szczęść Boże i do przodu, Dolny Śląsk, mega mocny numer. Też tak uważam, a jeżeli wy uważacie yy, podobnie bądź niepodobnie, to strzelcie suba, rośniemy dalej, a ja wam dziękuję za oglądanie i obczajcie moje playlisty, są tam zawarte wszystkie albumy, jakie dotąd yy, posłuchałem i obczajcie jakieś nowe odcinki, jakieś stare też. Dziękuję wam wszystkim, siemano.